Zdarzają się w naszym życiu sytuacje, które mogą całkowicie przerastać nasze umiejętności. Zdarzają się obowiązki, odpowiedzialności, które mogą być ponad nasze siły, które mogą nas przerastać i przygniatać. Dzisiaj Chrystus w Ewangelii jest właśnie w takiej sytuacji. W sytuacji, w której po ludzku nie ma dobrego wyjścia, z którą nie może sobie poradzić dobrze. Przyprowadzają do Niego kobietę cudzołożną i ma zdecydować, czy złamać prawo mojżeszowe, czy ją zabić. Ale dla Boga nigdy nie ma sytuacji bez wyjścia. Nigdy nie ma wydarzenia, z którym Bóg nie byłby w stanie sobie poradzić. I dlatego Chrystus pokazuje nam trzy podstawowe rady, jakie powinniśmy przyjąć, kiedy stajemy w sytuacji dla nas trudnej, wymagającej, z której nie widzimy dobrego wyjścia. Po pierwsze, Chrystus w takiej sytuacji zachowuje spokój. Zapytany o to, co powinni zrobić, On spokojnie pisze po piasku. Nie daje się ponieść emocjom, tym wszystkim, co w nim się dzieje. Po drugie, Chrystus zaleca nam modlitwę. W dniu, w którym to się wszystko działo, Jezus spędził całą noc na modlitwie, na górze, prosząc Boga o błogosławieństwo na ten dzień, żeby był z Nim i żeby Go wspierał. I po trzecie, Chrystus daje sobie czas. Kiedy zostaje zapytany, nie odpowiada od razu, nie daje odpowiedzi natychmiast, ale czeka. Pan Bóg działa powoli, spokojnie, potrzebuje czasu. I Chrystus zapytany pisze dalej po piasku i czeka. Dopiero zapytany po raz kolejny daje odpowiedź, spokojną, przemyślaną i Bożą. Tak więc, kiedy stajemy w obliczu trudnych wyzwań, zadań, które nas przerastają, nie dajmy się ponieść emocjom. Bóg jest z nami i On będzie w stanie nas z tej sytuacji wyprowadzić w najlepszy możliwy sposób. Przez spokój, modlitwę i czas.